Witam po dłuższej przerwie. Pora na rozpoczęcie nowego rozdziału naszego kanału. To jest MetalNews.pl, z którego ramienia mówi do Was Halkile. Zapraszam. Nieodzowną częścią każdej popkultury są znaki czy gesty, a z muzyką metalową najbardziej kojarzy się ten. Każdy mówi na niego inaczej. Jedni powiedzą na to rogatka, inni powiedzą po prostu rogi diabła albo Ave Satan, ale jego oficjalna nazwa to Mano Cornuta, co z włoskiego oznacza rogatą dłoń. I najprawdopodobniej gest ten pochodzi z basenu Morza Śródziemnego, jednak używany był także na terenie Chin czy Indii. I dzisiaj trochę szerzej porozmawiamy o tym symbolu oraz postaramy się odpowiedzieć na pytanie, kto wprowadził go do świata ciężkiej muzyki. W zależności od ustawienia dłoni może mieć dwa znaczenia. Pierwszy to ochrona przed urokami i nieszczęściem, zwłaszcza przed tak zwanym złym spojrzeniem, które jest po prostu przepełnione zazdrością, a takie przeznaczenie odnajdziemy w kulturze Włoch, a także buddyzmie czy hinduizmie. Druga natomiast ma na celu obrazić osobę, w której stronę to kierujemy, insynuując, że jest po prostu kukoldem, czyli tak zwanym rogaczem. Przyjrzyjmy się znaczeniu gestu w różnych kulturach. Jedna z teorii głosi, że na terenie dzisiejszych Włoch symbol był wybijany ze srebra i ozdabiany hematytem, co miało reprezentować boginię księżyca Lunę oraz boginię Wenus, a wiązano to z kultem bogini płodności i jej mężem rogatym bogiem. Inna teoria głosi, że symbol miał reprezentować żeńskie narządy rozrodcze, czyli jajniki i macice. W buddyzmie oraz hinduizmie gest znany jest jako Karana Mudra. Ma na celu chronić przed demonami i złymi mocami. Jest bardzo podobny do Mano Cornuty, z tą różnicą, że przy Karana Mudra nie zginamy kciuka i wyciągamy go ku górze. I taka mała ciekawostka, symbol wykonuje także pomnik Laoziego, twórcy taoizmu, a ten znajduje się na górze Qingyan. Natomiast w amerykańskim języku migowym symbol ten oznacza kocham cię. Różni się jednak o tyle, że dwa palce mamy wyciągnięte ku górze, a kciuk wyciągnięty jest w bok. I nie jest to oficjalny element tego języka, a bardziej mowa potoczna. Oczywiście w kręgach religijnych symbol uznawany jest za znak diabła, zła i służebności wszelkim demonom, co ma po prostu obrzydzić wiernym muzykę rockową, pomimo tego, że znak był używany w różnych kulturach na długo przed powstaniem tej muzyki. Diabelskie rogi pojawiają się także w popkulturze. Każdy, kto kiedykolwiek widział komiks, animację czy film ze świata Marvela, ten na pewno wie, że tego gestu używa Spider-Man do huśtania się na pajęczynie. Gest ten do świata komiksów wprowadził Steve Ditko wraz z Doktorem Strange'em, co miało sporo sensu, gdyż główny bohater walczy z siłami zła, no i chroni się przed urokami. Jednak i Spider-Man, i Stephen Strange wykonują nie te wersje co trzeba. Jeżeli przyjrzycie się ich gestom dokładnie, to zobaczycie, że owszem, ich palce są skierowane do góry, jednak kciuk odskakuje w bok. Co oznacza, że żaden z tych dwóch bohaterów nie wykonuje poprawnie mano cornuty, tylko pokazuje w języku migowym kocham cię. Gest na tyle przeniknął do popkultury, że nawet można go odnaleźć wśród emotek na takich popularnych platformach jak Messenger, Instagram, no gadu gadu czy wielu innych. Więc jak widzicie, symbol zakorzenił się w popkulturze i nie zamierza z niej wychodzić. Masz już dość scrollowania internetu w poszukiwaniu koncertów? Przedstawiamy WiniaryBookings. WiniaryBookings to jeden z liderów na polskim rynku koncertowym. Hobby dwóch przyjaciół rozrosło się do takich rozmiarów, że teraz mają dostęp do największych obiektów koncertowych w całej Polsce. Tylko w zeszłym roku zorganizowali około 200 koncertów. Rock, metal? Proszę bardzo. A może lubicie inne brzmienia? Rap, folk, elektronika? Nie ma problemu, WiniaryBookings również tym się zajmą. Zajrzyj na ich stronę i zobacz, co jeszcze planują w tym roku. Pierwszych związków tego gestu z muzyką popularną można doszukiwać się u jazzmenów z The New Orleans Owls oraz ich utworu zatytułowanego Throwing the Horns. W jednym z wywiadów również Ike Turner przyznał się, że posługiwał się tym gestem podczas odgrywania utworu How Many More Years z 1951 roku. No ale kto tak naprawdę wprowadził Mano Cornutę do świata rocka? Napomknięcie o komiksach Steve'a Ditko nie jest przypadkowe, gdyż wielkim fanem Doktora Strange'a jest Gene Simmons z Kiss, który popularyzację tego gestu w świecie ciężkiej muzyki przypisywał sobie, jednak po jakimś czasie musiał się wycofać z tego stanowiska. Nie zmienia to jednak faktu, że na jednym z pierwszych plakatów Kiss Simmons pokazuje pewien gest z rogami uniesionymi ku górze, jednak nie jest to Mano Cornuta, a kocham cię z amerykańskiego języka migowego. W końcu dochodzimy do Ronniego Jamesa Dio, który uważany jest za ojca Mano Cornuty w świecie ciężkiej muzyki. W wywiadzie z samym Danem opowiedział, że do wykonywania tego gestu zainspirowała go babcia, z pochodzenia Włoszka. Ta miała wykonywać znak rogów w kierunku niektórych ludzi na ulicy, a dlaczego to robiła, tłumaczył tak.
Ronnie znany jest z wymyślenia gestu przedstawiającego rogi diabła, najlepiej znanego symbolu kultury heavy
One of the things Ronnie is known for is inventing the devil horns, the most enduring symbol of heavy metal culture.
I'm of Italian extraction, and my grandmother, my grandfather on both sides of both my mother's and father's side came to America from Italy, and they had superstitions.
metalu. Pochodzę z Włoch, a moi dziadkowie z obu stron, czyli ze strony matki i ojca, przywieźli do Ameryki włoskie zabobony. Nigdy nie zapomnę, jak chadzałem ulicami, trzymając babcię za rękę, a ona na czyjś widok wykonywała ten gest.
And I would always see my grandmother when I was a little kid, her holding my hand and walking down the street.
Wtedy nie wiedziałem, o co chodzi, ale z czasem zrozumiałem, że chodzi o meloik.
She would see someone and go, "What's that?" And eventually learned that it was called the Maloik.
Kiedy ktoś rzucał nam złe spojrzenie, przed którym babka mnie chroniła.
And the Maloik was someone was giving us the evil eye, giving it protection against the evil eye.
Tym gestem można było komuś rzucić złe spojrzenie.
Or you can give someone the evil eye too. So invent it, no, but perfect it and make it important, yes, because I did it so much, especially within the confines of that great band, Sabbath, which had this incredible name already, and you put that together with what people think it is.
Czyli nie wymyśliłem, ale udoskonaliłem i spopularyzowałem ten gest. Często wykorzystywałem, zwłaszcza występując z tym wielkim zespołem na ciasnych scenach. Sabbath, bo tak już się wtedy nazywali, w połączeniu z tym gestem dał początek plotkom.
But for me, because I'm lucky enough to have kind of just done it so much, it's been more equated with me than anyone else.
Jest on najbardziej kojarzony ze mną, bo takie moje szczęście, że pokazywałem go wielokrotnie.
Although Gene Simmons Will tell you that he invented it, but then again, Gene invented breathing and shoe boots and everything.
I tak Gene Simmons powie, że on to wymyślił. Jakie dmuchawy na scenie, buty na koturnie i w ogóle wszystko.
Jeżeli wierzyć plotkom, Dio miał zacząć używać tego gestu, by odróżnić się od swojego poprzednika Ozzy'ego Osbourne'a. Ozzy, będąc na scenie, bardzo chętnie w ciągu koncertów czy na ich koniec pokazywał podwójny znak pokoju. Dio zaś, bardziej zafascynowany magią i czarami, stwierdził, że też chce mieć swój znak rozpoznawczy i tak właśnie zaczął pokazywać na każdym koncercie Mano Cornutę. Ronnie w udzielonym dla UltimateGuitar.com wywiadzie z 2001 roku powiedział, że nie uważa się za twórcę tego gestu, a jedynie za popularyzatora. Choć chętnie go używał przez całą swoją karierę, aż do swojej śmierci w 2010 roku. Wątpię w to, że byłem pierwszą osobą, która to zrobiła. To jakbym powiedział, że wynalazłem koło. Jestem pewien, że ktoś zrobił to samo w innym momencie. Myślę, że można powiedzieć, że ja sprawiłem, że ten gest stał się modny. Używałem go tak dużo i tak często, że stał się moim znakiem towarowym. W momencie, kiedy fani Britney Spears zaczęli robić to samo, znak stracił swoje pierwotne znaczenie. Jakby nie było, Dio miał rację, bo to nie on wprowadził gest na rockowe salony. Zespół Coven posługiwał się tym gestem już w 1969 roku na tylnej okładce swojego albumu Witchcraft Destroys Minds and Reaps Souls. Ponadto wokalistka zespołu Jinx Dawson rozpoczynała i kończyła każdy koncert, pokazując Mano Cornutę. Ale jak się okazuje, 2 lata wcześniej, w 1967 roku, ten symbol pokazywał również John Lennon, gdy The Beatles mieli sesję zdjęciową do promocji swojego singla The Yellow Submarine. Jednak Lennon wysuwa kciuk w bok, co oznacza, że pokazuje w amerykańskim języku migowym kocham cię. Tym samym śmiało można stwierdzić, że gest do świata rocka wprowadził właśnie zespół Coven, pokazując faktyczną Mano Cornutę na tylnej okładce swojego albumu. A pamiętajmy, że był to rok 69, więc taka stylówka i takie znaki robiły jeszcze większe wrażenie. Jako ciekawostkę dodam, że Baby Metal wykorzystuje wariację tego gestu, który zwie się Kitsune. Jego nazwa pochodzi od japońskich bóstw Kitsune, lisich duchów, które zazwyczaj przedstawiane są z 9 ogonami. Dlaczego więc duchownym oraz ludziom wierzącym ten symbol kojarzy się z diabłem i nim wszystkich straszą? Prawdopodobnie dlatego, że chrześcijaństwo albo wchłaniało rodzime obrzędy, albo je tępiło, a także miało obsesję na punkcie diabła, czarów i czarownic, a przyznacie, że pokazywanie takiego gestu może im się kojarzyć tylko z jednym. Skojarzenia z szatanem nasuwały się same i nie pomagał fakt, że w miarę ewolucji rocka powstawały coraz bardziej ekstremalne odmiany, coraz chętniej czerpiące z diabelskiej estetyki. A fakt, że była głośna, piskliwa, ciężka i czasami nawet mroczna, a jej fani pokazywali okazjonalnie właśnie takie gesty, sprawiło, że muzyka, jak i sam gest stały się bardzo łatwym celem.
Jak więc widzicie, gest ściśle łączony z ciężką muzyką w zależności od kultury i regionu świata może znaczyć coś zupełnie innego. I fakt, tego gestu mogą używać sataniści czy inni sekciarze, ale umówmy się, że używają oni także drzwi, mydła czy widelców i jakoś nikt nie kojarzy ich z diabłem. Niemniej jednak, jak powiedział Ronnie James Dio, Mano Cornuta ma przede wszystkim chronić przed złymi urokami, a także, jak sam zwykł mawiać, oznacza ona po prostu rock'n'rolla. I to tyle w temacie. Dajcie znać, jak podobał wam się nowy format, ocencie go i podajcie dalej. Dziękujemy także naszym patronom. Widzimy się przy okazji następnego odcinka. Do zobaczenia. Partnerem kanału jest WiniaryBookings, jeden z liderów w branży koncertowej na polskim rynku.